Polecam, nie polecam grę Senua's Saga Hellblade dwa. Grę tę polecę fanom hiperrealistycznej i szczegółowej grafiki oraz osobom ciekawym, na co stać silnik Unreal pięć. Polecę ją graczom lubiącym zwięzłe, tunelowe historie, nie tracące czasu na bieganie po rozległych mapach. Spodoba się ona zarówno fanom pierwszej części gry, jak i osobom zaczynającym przygodę z Senuą. Polecę ją fanom świetnej ścieżki dźwiękowej w wykonaniu skandynawskich artystów takich jak Aurora czy Heilung i absolutnie zjawiskowego dźwięku przestrzennego a la A S M R. Polecę ją estetom, którzy chcieliby znaleźć się w światach znanych z takich filmów jak The Northman czy Green Knight, a także osobom oddychającym mroczną mitologią nordycką. Komu nie polecaj tej gry? Nie polecę jej graczom liczącym na rozbudowany bądź ulepszony gameplay znany z jedynki. Nie przypadnie ona do gustu osobom, które mają uczulenie na samo wspomnienie o walking simach czy interaktywnych filmach. Nie spodoba się ona fanom znajdziek i grzebania oraz powracaniu do świata gry, by go wymaksować. Mi to zajęło na przykład zaledwie dziesięć godzin. Nie polecę tej gry entuzjastom skomplikowanych zagadek. Łamigłówki w tej grze są na naprawdę podstawowym poziomie, a także nie polecę jej graczom, którzy lubią mnogie zakończenia i gdy ich wybory mają wpływ na dalszą fabułę gry. Na ten moment w Hellblade'a dwa zagram na P C-tach oraz Xboxach Series X i S. Za grę przyjdzie nam zapłacić od stu dwudziestu do dwustu dziewiętnastu złotych, ale zagram ją również w Gamepassie. Czy warto zatem kupić Senua's Saga Hellblade dwa? Moim zdaniem spokojnie możecie poczekać na promocję albo ograć ją po prostu w Gamepassie. Czemu tak uważam? Głównie ze względu na długość gry, którą przejdziecie bez znajdowania wszystkich znajdziek w niecałe sześć godzin. Nowa gra od studia Ninja Theory to solidne osiem na dziesięć. Jest to bardzo dobre, przede wszystkim doświadczenie, w którym niestety zabrakło troszkę bardziej rozbudowanego gameplayu, co nie każdemu może się spodobać. Nie zmienia to jednak faktu, że naprawdę ciężko obojętnie przejść obok tej gry, a raczej doświadczenia. Jest to również doskonała domówka tego, co prawdopodobnie nas już niedługo czeka, kiedy więcej deweloperów wgryzie się w Unreal'a piątkę. Polecam, nie polecam grę Senua's Saga Hellblade dwa.
From the ashes, we made it hell. Dog eat dog and each man for himself. People dying every day.